Od września jest nowy dyrektor, jest chyba w instytucji większy spokój i jakaś właśnie stabilizacja. I żeby wzmocnić także ten trend tej dobrej zmiany w Teatrze Wielkim w Łodzi, to myślę, że te dodatkowe środki są jak najbardziej na czasie. Instytucje kultury w Polsce potrzebują dodatkowego wsparcia. Wszystkie instytucje. I my staramy się, zwiększając budżet ministerstwa o no, olbrzymie sumy w ciągu tych ostatnich czterech i pół roku, przeznaczać to sprawiedliwie na różne instytucje kultury. Myśmy także zwiększyli możliwości zarobkowania, przywracając w praktyce tę możliwość odpisu dla artystów podatkowego. Zwiększyliśmy także pensje na przykład w muzeach polskich o dziesięć procent w zeszłym roku. Udało się to zrobić, bo naprawdę pracownicy kultury zarabiają w Polsce bardzo skromnie. I dlatego no, naszym obowiązkiem jest dbanie o to, żeby te warunki pracy były lepsze i to się też udaje zrobić. No, są podwyżki na szczęście także w instytucjach i to wsparcie finansowe umożliwi także i lepsze warunki pracy, i warunki bytowe, płacowe, ale także umożliwi rozwój instytucji. Więcej premier, bardziej no, takie premiery na poziomie, jeżeli to jest ograniczane przez środki finansowe. Tak jak mówiłem, także różnego typu inwestycje będą znacznie łatwiejsze w tej chwili niż dotychczas.
Czy dobrze pan, panie premierze, ocenia te inne łódzkie instytucje, które współprowadzi minister?
Tak, ja rzadko bywam, bo ja w ogóle rzadko bywam, bo muszę, mam obowiązki inne, ale staram się bywać i y, czy to w filharmonii, czy w teatrze muzycznym. No niestety na jutro, jutro na jutrzejszej premierze Greka Zorby nie mogę być, bo mam zobowiązania gdzie indziej, y, ale z tego co wiem, to te instytucje się rozwijają, sobie dobrze radzą. Na przykład Filharmonia może przeprowadzać nagrania, których przedtem nie robiła. Ostatnio dostałem też kolejne płyty przez Filharmoników Łódzkich nagrane. W teatrze, jak wiemy, są nowe premiery, nowe plany. Także scena kameralna ma swoje plany. Mamy już w tej chwili rozmowę na temat akustyki, którą trzeba poprawić. To są konkrety, no, które, na które te nasze wsparcie finansowe się przekłada. Obserwujemy od kilku lat no, niebywale dynamiczny wzrost Frekwencji w naszych instytucjach kultury. W związku z tym teatr nie ma problemu. Słyszałem, już są wykupione bilety na, na Greka Zorbę. Do przodu, prawda, nie mają w tej chwili nasze instytucje kultury problemu z frekwencją. Chętni są, więc my jako państwo i jako instytucje prowadzące instytucje kultury, no jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby tę ofertę zwiększać i uatrakcyjnić. To, to są procesy naturalne. Możemy być szczęśliwi, że dzięki dobrej sytuacji gospodarczej, dzięki mądrej pracy no, osób za to odpowiedzialnych, mamy polski budżet na tyle zwiększony, że mamy możliwość powiększenia o ponad trzydzieści miliardów nakłady na ochronę zdrowia, ale także o ponad miliard nakłady na kulturę. I myślę, że to są proporcje właściwe, pomijając to, że także w innych obszarach także jest zwiększenie dzięki temu, że w ogóle, i to nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale przez cztery lata udało nam się polski budżet zwiększyć o sto czterdzieści miliardów mniej więcej, o ile pamiętam. Więc dzięki temu wszyscy możemy się tym w odpowiedni sposób dzielić. I jakaś część tego, jakiś promil tych zmian, dobrych zmian przychodzi także do tej instytucji, w której tutaj jesteśmy. A jak powiedziałem, to nie jest wszystko, bo my będziemy także już, i to jest jakby już posłowie jesteśmy, będziemy współpracować w sprawach inwestycyjnych, w sprawach różnego typu zadaniowych dotacji, bo te dotacje celowe to jest na konkretną rzecz, prawda? Jakiś wyjazd zagraniczny, jakieś tournée, jakaś szczególna premiera, którą warto wesprzeć. I to można we współpracy z ministerstwem dofinansować. Oczywiście ja w tej chwili nie obiecuję złotych gór, robimy to, co jest możliwe. Dlatego po dwóch instytucjach muzycznych, które są bardzo przecież cenione przez łodzian, przez, przez y, mieszkańców regionu, y, udało nam się także wygospodarować środki na Teatr Wielki i jestem z tego bardzo zadowolony, bo to naprawdę jest wielka satysfakcja, jeżeli możemy umożliwiać naszym artystom rozwój, a nie tylko artystom, ale całemu zespołowi, bo te instytucje kultury takie jak muzea, ale także jak właśnie jak opera czy filharmonia, to jest praca zespołowa wszystkich, począwszy od szatniarza, począwszy od pracowników ochrony, bo to jest dom tych ludzi i zespół pracuje na sukces całości, przy czym to musi być odpowiednio zrównoważone, bo te największe talenty muszą być w odpowiedni sposób uhonorowane i musimy o nie także dbać. Tutaj pan dyrektor ma także plany rozwoju takiego studia dla młodych śpiewaków. Podobna instytucja funkcjonuje w Teatrze Wielkim w Warszawie. To też są rzeczy oczywiste. Teatr musi także pełnić i takie funkcje i do tego są też potrzebne środki.